Cześć! Witaj dnia 9. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat kolacji. Wszyscy oczywiście wiemy, że kolacja jest takim posiłkiem, który powinien być najmniejszy. No ale teraz co zrobić, żeby rzeczywiście dało radę wieczorem zjeść mało i żeby nie ciągnęło do tej lodówki? Jest takie fajne powiedzenie dotyczące posiłków w ciągu dnia, że śniadanie zjedz jak król, obiad zjedz jak książę, a kolację zjedz jak żebrak. To jest bardzo słuszne powiedzenie, tylko że najczęściej jest zdecydowanie na odwrót. Powiem Ci, dlaczego tak się dzieje. Generalnie, jeżeli w ciągu dnia odżywiamy się źle, jeżeli zbyt późno od obudzenia się zjemy pierwszy posiłek, czyli śniadanie, jeżeli później będziemy omijać posiłki albo jeść byle co, rzeczy niepełnowartościowe, czy w ogóle bez żadnych wartości oprócz kalorii, to organizm skumuluje głód do wieczora. W ciągu dnia jesteśmy zaganiani, zarobieni, głowa gdzieś tam w jakichś różnych codziennych sprawach i nie myślimy o jedzeniu. Kończy się dzień, przychodzimy do domu, włącza się w naszym mózgu relaks, odpoczynek i nagle jestem głodna, coś bym zjadła. I bardzo często ta kolacja trwa przez kilka godzin, bo co chwilę robimy wycieczki do kuchni, do lodówki, żeby coś sobie tam podjeść. To jest właśnie konsekwencja złego odżywiania w ciągu dnia. Jeżeli będziemy omijać posiłki, jeżeli nie zjemy odpowiednio zbilansowanych posiłków, to wieczorem nasz organizm zmusi nas do zjedzenia konia z kopytami, kobyłą dopchnie i jeszcze nie wiem co tam na deser, prawda, będziemy chcieli zjeść. A istotą jest to, żeby kolacja miała maksymalnie 1/4 Twojego dziennego zapotrzebowania kalorycznego. Jeśli jesz 4 posiłki, jeśli jesz 5 posiłków, to 1/5 zapotrzebowania kalorycznego. Czyli jak to wygląda mniej więcej? Jeżeli masz kaloryczność 1200, to podziel to na 4, czyli wychodzi Ci 300 kalorii na kolację maksymalnie. To jest mało. Dlatego na kolację powinny być jedzone konkretne rzeczy. Jeśli masz dietę 1500 i podzielisz to na 4, to masz 350 na kolację. Tak? Pamiętaj, żeby nie schodzić w swojej dobowej kaloryczności poniżej 1200 kalorii. To jest bardzo ważne, dlatego ja nie pokazuję niższych tych wartości. Ok? Ważne jest też to, żeby 3/4 swojego dziennego kalorycznego zapotrzebowania zjeść do godziny 17. Ok? W równo rozłożonych posiłkach. Pamiętasz? Najlepiej co 3 godziny, żeby to było 5 posiłków. Nawet jeżeli na początku nie mamy głodu, nie odczuwamy go, to zjeść po tych 3 godzinach. Coś drobnego, coś lekkostrawnego, coś mało kalorycznego, jakąś na przykład sałateczkę warzywną albo jedno warzywo sobie pochrupać. Ok? Pamiętaj o tym. Dlaczego tak ważne jest, aby ta kolacja nie była posiłkiem ciężkim, ciężkostrawnym, zjedzonym zbyt późno albo generalnie tak jedzonym w rozwleczony sposób?
Dlatego, że w czasie snu człowiek musi odpocząć. Wstajesz rano, funkcjonujesz przez kilkanaście godzin. Jest to 12, czasami do 16 godzin w ciągu doby nawet. Bo kładziemy się do łóżka, zasypiamy, budzimy się, jest to między 6 a 8 godzin. Reszta to jest aktywność organizmu. W związku z tym pozwólmy sobie, żeby w czasie snu nasz organizm odpoczywał. Jeżeli mu na to nie pozwolimy, jeżeli zamienimy mu sen w czas trawienia, to będziemy bardzo przemęczeni. Czyli sen równa się odpoczynek, a nie równa się trawienie. Pamiętaj o tym. Naprawdę da radę w ciągu tych 12 godzin, w ciągu dnia znaleźć czas na te 5 posiłków. Naprawdę. Nie trzeba już jeść po tych 12 godzinach, czyli bardzo późno wieczorem. Ok? Czyli co to znaczy dla nas? Najlepiej, gdyby kolacja kończyła się naprawdę maksymalnie 3 godziny przed snem. Czyli jeżeli kładziesz się o godzinie 11, to sobie odlicz 10, 9, 8, czyli o godzinie 20 powinna skończyć się kolacja. Nie zostać, rozpoczynasz jedzenie, tylko kończysz jedzenie kolacji. Ja jestem zwolenniczką jedzenia do godziny 19 i zaręczam Ci, jeśli zjesz dobrze śniadanie, potem porządną przekąskę, porządny obiad, drugą przekąskę i porządną kolację, to po godzinie 19 nie masz prawa odczuwać głodu. Dlaczego tak jest? Dlatego, że organizm ma swoje fazy gromadzenia składników odżywczych, fazy oczyszczania organizmu, fazy regeneracji. I on nie będzie zmuszał Cię do jedzenia wieczorem, jeżeli w ciągu dnia się dobrze będziesz odżywiać, ponieważ on wie, Twój organizm, że w czasie snu musi się zregenerować. Sen to jest jak taka taśma naprawcza. Wyobraź sobie, że zjeżdżasz swoim samochodem do serwisu wieczorem. Zostawiasz samochód na serwis i w ciągu nocy mechanicy ci wymieniają opona, dokręcają śrubki, wymieniają płyny w chłodnicach, w silniku, gdzieś tam, nie wiem, w czym się jeszcze wymienia, czyszczą ci tapicerkę, odświeżają, prawda, robią tego różne tego typu rzeczy. I rano wychodzisz z domu, chcesz wsiąść w samochód i masz świeżutki, nowiutki, odnowiony, pachnący, prześliczny, fantastyczny i fruwasz nim do codziennych zajęć niemalże. To właśnie tak samo nasz organizm chce. On chce w nocy odpocząć i się naprawić, odnowić, zregenerować, odbudować. Dlatego też ważne jest, żeby sen trwał odpowiednią ilość czasu, godzin. Jeśli ten sen będzie trwał zbyt krótko, to następnego dnia organizm nie będzie miał dobrze zrobionego serwisu, bo jest za krótki czas na to. Nie wytworzą się enzymy, hormony, organizm nie wytworzy pewnych składników różnego rodzaju, które potrzebuje w ciągu dnia i będzie Zmuszał cię do jedzenia wtedy. Także pamiętaj tak naprawdę, żeby ta kolacja była dla ciebie łatwym posiłkiem do zjedzenia, no to w ciągu dnia trzeba się dobrze odżywiać. Z kolei, jeżeli nafutrujesz się wieczorem zbyt późno, godzinę przed snem, 2 godziny, ale będzie to jakiś taki wielki posiłek albo jakieś chipsy, nie wiadomo co, no po prostu się nafutrujesz kalorii, to budzisz się rano i masz brak łaknienia. Dlatego, że w twoim żołądku, w twoich jelitach zalega jedzenie z poprzedniego dnia. Ileś tam godzin zalega, organizm jest przemęczony, on nie odpoczął, nie zregenerował się, męczył się z tym jedzeniem zalegającym, gnijącym i już fermentującym w jelitach, w układzie pokarmowym. W związku z tym nie chce jeść. I wtedy automatycznie nie zjadasz śniadania. A śniadanie jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia. I śniadanie trzeba jeść 1 godzinę maksymalnie od obudzenia się. Jeżeli go nie zjesz, to rozpoczynasz całą lawinę wydarzeń w organizmie, które zmuszą cię później do zjedzenia bardzo dużej kolacji. Jeśli będzie duża kolacja, będziesz tyć. Na pewno nie chudnąć. Jeśli będzie brak śniadania, będzie duża kolacja, będziesz tyć. To jest ciąg przyczynowo-skutkowy. Nie da się go zmienić. Pamiętaj o tym, ok? No i teraz co na tą kolację zjeść? Kolacja powinna być lekkostrawna. Powinna dostarczyć niewielką ilość energii, dlatego że w nocy śpisz, leżysz, obniża się temperatura ciała, spowalnia metabolizm i nie potrzebujesz kalorii na ruch i aktywność przez te 8 godzin. W związku z tym, jeżeli zjesz za dużo kalorii na kolację, to przytyjesz, bo one nie zostaną zużyte, tylko odłożą się w postaci tkanki tłuszczowej. Dlatego na kolację powinny być zjedzone węglowodany, ale nie proste, tylko czy przetworzone, czyli mączne, kanapki, naleśniki, jakieś tam placuszki, pierogi, ciastko, nie daj Boże. Nie, nie mogą być ani proste, ani przetworzone. Tylko mogą być węglowodanami złożonymi, czyli i też niskokalorycznymi, czyli zostają Ci tylko i wyłącznie warzywa, sałatka warzywna. Różne rodzaje sałat, liści, koperek, szczypiorek, natka, czyli listki, listki, zielone listki. Do tego może być pomidor, ogórek, papryka, coś, po czym się będziesz dobrze czuć. Czyli tylko i wyłącznie sałatka warzywna, lekko skropiona oliwą z oliwek, ok? Lekko przyprawiona ziołami. I do tego białko, ok?
Chude białeczko, bo akurat aminokwasów organizm w nocy potrzebuje, szczególnie, że ćwiczysz codziennie. I organizm będzie tych aminokwasów potrzebował. Chude białko to może to być na przykład do tej sałatki zgrilluj sobie beztłuszczowo pierś kurczaka. Albo ją podduś, albo sobie upiecz. Tylko nie smaż. Pamiętaj, smażonemu mówimy nie, żeby nie było dodatkowego tłuszczu. Więc taka grillowana pierś kurczaka i super sałateczka to będzie przepyszna kolacja. Zachęcam, żeby to była rybka. Żeby to też była taka na przykład grillowana rybka do tej sałatki. Ale na przykład możesz ugotować sobie fasolki, soję, soczewicę, cieciorkę i wrzucić do tej sałatki. I też będzie białko, tylko że roślinne i będzie lżej strawne na pewno. Ok? Czyli pamiętaj, na kolację chude białeczko, surowe warzywa i w przewadze warzyw. Tego białka dużo nie musi być. I wtedy kolacja będzie dla Ciebie zdrowa i odchudzająca. I tego Ci życzę. Zadanie od dzisiaj, żeby ta Twoja kolacja była zjedzona maksymalnie 3 godziny przed snem. Przypominam, jak się kładziesz o godzinie 23, to 22, 21, o 20, czyli 3 godziny, ma być skończone jedzenie. Czyli rozpocznij pół godziny wcześniej. Ok? Więc rozpoczynasz 3,5 godziny przed snem na przykład. A jeśli dasz radę, to ja Cię zachęcam, żeby kolacja była zjedzona do godziny 19. Taka jest fizjologia naszego organizmu i wtedy on będzie naprawdę najbardziej szczęśliwy. Po kilku dniach poczujesz bardzo duże łaknienie rano, chęć na zjedzenie śniadania i taką energię życiową, bo jak organizm rano jest porządnie głodny, to Cię mobilizuje do tego, żeby coś robić w ciągu dnia. Tak trzymam za Ciebie kciuki. Pamiętaj, 3 godziny przed snem lub do 19. Widzimy się jutro. Wiem, że to będzie trudne, ale wiem, że dasz radę. Pa, pa.